Myślę, że bardziej wprawieni widzowie zdążyli już zauważyć, że redakcja Indyczych Opowieści ma słabość do gier z podgatunku metroidvania. Dzisiejszy obiekt do prześwietlenia kojarzyć się może z dwoma legendami tych platformówek. Mowa o Metroidzie i Hollow Knight. Ghost Song od Samus bierze podobny styl rozgrywki oraz ekspozycję i czas akcji, a od Pustego Rycerza styl projektowania poziomów i uczucie samotności w nieznajomym świecie. Jak więc połączenie tak dobrych cech z innych gier wyszło w przypadku produkcji studio Old Moon? Przekonajmy się. Akcja gry rozpoczyna się w momencie przebudzenia naszej bohaterki, Dead Suit, która straciwszy pamięć, w obecnym położeniu czuje się obco i nieswojo. Naszym zadaniem będzie więc eksploracja nieprzyjemnego świata zamieszkałego przez przerażające kreatury. W trakcie przygody poznamy także inne roboty, a nawet ludzi rozbitych na tym martwym padole. Historia gry jest bardzo enigmatyczna, a jej kulminacja skłania do refleksji, skupiając w nas melancholijny stan. Cała planeta, mimo iż zamieszkała przez obrzydliwe stwory, wydaje się dziwnie pusta i przygnębiająca. Jeżeli więc klimat w Hollow Knight był wam bliski, tutaj poczujecie się jak w domu. Mapa świata, choć nie wydaje się zbyt wielka, podzielona jest na kilka tematycznych lokacji. Każdą z nich ciężko skategoryzować, bo ekspozycje i kolory poszczególnych obszarów są dziwne. Ghost Song to zresztą wyjątkowa metroidvania, jeżeli patrzymy na gameplay. Gra jest powolna, postać porusza się w żółwim tempie, nawet biegnąc, a niebezpieczeństwa czyhające na planecie każą nam poruszać się ostrożnie i z rozwagą. Szczególnie na początku gry, kiedy nasza postać nie jest wykokszona. Jednym z głównych zadań będzie odbudowanie rozbitego statku. Gra stosuje tutaj popularną w Metroidvaniach taktykę kolorów na mapie. Chodzi o cele misji, które rozrzucone po całej mapie wykonywać możemy w dowolnej kolejności. W tym jednak przypadku, kiedy znajdziemy jedną z pięciu części, będziemy musieli ją ręcznie dostarczyć do wioski. Chodzi o to, że w trakcie transportu części nie użyjemy szybkiej podróży, a na naszej drodze staną dodatkowe przeszkadzajki. Przypomina to trochę misję z kwiatkiem we wspomnianym już dzisiaj Hollow Knightie. Dlatego już teraz powiem wprost, że w Ghost Song backtracking będzie towarzyszył nam przez calusieńką przygodę. Okej, skupmy się chwilę na mechanice walki i ulepszeń. W grze od samego początku przygody wyposażeni jesteśmy w działko plazmowe, które po dłuższym użytkowaniu bez puszczania spustu może się przegrzać i strzelać mniejszą wiązką. Dodatkowo bardzo szybko znajdziemy broń białą, którą w grze będziemy mogli wymieniać. Zaczniemy od dzidy, by następnie znaleźć wielką pięść, tarczę czy dwuręczny miecz.
Dodatkowo, by nieco nas wzmocnić, jak w przypadku Metroida, dostaniemy dodatkowe specjalne amunicje, rozsiewające różnego rodzaju zagrożenie. Szczególnie fani Samus uśmiechną się tutaj szeroko, bo wiele tych rodzajów amunicji skojarzy się z grami firmy Nintendo. Lwią część amunicji i broni białej znajdziemy, odkrywając mapę, ale sporo przedmiotów kupimy również u NPC. Jeden będzie w mieście, drugi jako ukryta postać, którą będziemy musieli znaleźć. Gra posiada kilka zakończeń, a by poznać właściwe, odkryć będziemy musieli wszystkie tajemnice planety. Warto wspomnieć jeszcze, że Ghost Song dużo czerpie także z gier od From Software, czyli od Souls-like'ów. Naszą walutą w grze będzie nanożel, który, wiadomo, tracimy po śmierci, więc by go odzyskać, musimy wrócić do ciała, po drodze nie potykając się już o własne nogi. Dodatkowo po każdej śmierci obniży nam się na stałe pasek zdrowia. Aby odzyskać pełni życia, musimy naprawić się w specjalnych miejscach, jednak warunkiem jest zebranie ostatniego padniętego ciała. Również potyczki z bossami często przypomną nam o takich produkcjach jak Salt and Sanctuary czy Elden Lilies. Dla nowo romansujących z gatunkiem graczy twórcy przygotowali niższy poziom trudności zwany Explorator. Nie miałem niestety czasu go przetestować, a sam grę ukończyłem na poziomie oryginalnym, jednak na pewno w jakimś stopniu upraszcza on rozgrywkę. Niestety Ghost Song cierpi na jedną poważną bolączkę, a mianowicie długość całej przygody. Dawno nie miałem uczucia, że gra skończyła się o dużo za wcześnie. Jasne, mamy jeszcze inne zakończenia, jednak sam trzon fabularny kończy się, zanim dobrze do gry się przyzwyczaimy. Być może dla kogoś 10 godzin to odpowiednia długość. Ja uważam jednak, że tego typu gry powinny dostać jeszcze chociaż ostatnią finałową planszę, bo po zebraniu wszystkich części do naprawy statku od razu idziemy na bossa końcowego. Nie ma jakiegoś zwieńczenia w postaci nowej lokacji, która jest sprawdzianem z wszystkich nabytych umiejętności. Niedosyt pozostał. Nie każdemu spodoba się także poziom animacji bohaterki i przeciwników. Na szczęście całe otoczenie, staranność obiektów i palety kolorów robią ogromne wrażenie, a nasze oczy dziękują za przeżycie takich chwil. Jedyna muzyka, jaka nadałaby się w przypadku tak gęstego klimatu, to ambient i odgłosy dziwnych stworzeń. I wiecie co? Właśnie taki soundtrack otrzymujemy. Ghost Song nie jest rewolucją w branży metroidvania, ale jako całość do biblioteki takich gier dorzuca solidnego przedstawiciela. Myślę, że najlepiej bawić się w niego będą osoby, które ukończyły takie gry jak Axiom Verge, Hollow Knight czy Metroid. Nierówność oprawy graficznej względem animacji i długość rozgrywki nieco obniżyły wynik końcowy, który moim zdaniem i tak powinien zachęcić Was do sięgnięcia po tytuł. Moim zdaniem mamy tutaj do czynienia ze sztosikiem i jedną z najlepszych Metroidvanii tego roku. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Gorąco polecam, byście zostali z nami i w przyszłości słuchali kolejnych indyczych opowieści.